Siemanko, witamy was z tej strony Exoter i ze mną jest Blanco
Siema wszystkim.
i Kashiri.
Cześć.
I gramy sobie w Battlefield Play4Free.
I mam pierwszego killa.
<laughs> No, dobra, ciśniemy, kurde.
A na mnie polują.
A, drugi.
A ja szukam zgonu.
A co, ty będziesz kiedyś ze mną w teamie w końcu?
Nie wiem. Jak się uda.
Lol, chować się, chować.
Widziałem cię, Kashiri.
To mnie nie zabijaj.
<laughs>
<laughs> Ale tutaj twoich kolegów koszę. A który to ty byłeś?
Ło, ale cię zgnoił, widziałem. Nie wiem, jakiś koleś chyba snajper.
<laughs> Nie. Spoko, was tam trzech było, nie? I jeszcze jeden schowany ze ściany. Ale ja wam tam zaraz pokażę.
O Jezus.
Sobie ulepszyłem ten czujnik ruchu. What the fuck? W ogóle sobie tak stoję koło kolesia z waszego teamu. To się z twojego. Co do mnie strzela?
Эй, я медик! Можно взглянуть?
Ajajaj, nie trafiłem.
A mnie nie możesz zabijać.
<laughs> Wszystkim ten, z waszych za plecy żem szedł.
Jak są u was koleś jeden ma fajnego skina, tak jakby taki swat. Snajper.
No, mi się bardzo podoba, kurde.
Kup sobie.
Ała, ała, ała. Oberwałem.
Ja też. I przeżyłem.
No kurde plecy.
No nie! Koleś wiedział, gdzie jestem. No kurwa, dobra.
Kurde, 11. Kashir tam wymiata, drugi, kurde.
To ja. Łech, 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 łech. Serwer się zbugował.
Я медик! Можно взглянуть?
Oj, oj, oj. Kurde, lubię tą mapę.
Oho, zabiłem tego waszego swatowca.
Very good.
No mówię, snajperem na tej mapie się fajnie gra.
A w ogóle lubię tą mapę. Fajna jest. Ona chyba od początku nie była już.
No, była.
No, tam.
Pamiętam, jak grałem na niej z rok temu chyba. Albo coś takiego. Podobnie.
Вот аптечка! Эй, я медик! Можно взглянуть?
No ja już trzeci jestem.
Вот медикаменты!
A ty, Exoter, ty kurde.
Ja kurde myślałem, że ci nie zabiję, bo prawie żeś uciekł za ten.
Paruwo.
A jednak cię to trafiło.
Kurde, 3 HP miałem.
Nie da się zemścić.
Kurde, ktoś mnie gonił i mnie dorwał.
Dobrze ci tak.
Koleś też fajnego skina ma takiego.
Cienku o wiatrze.
Oby Skoda jakiegoś, nie wiem. A ja się też pokażę, ho ho.
Z granata dostałem 4 HP zostało. Jej.
Oj, trzech na mnie ciepło od razu.
W tym ja.
Blanko, ty się tam staraj. A nie, Blanko się rozgrzewa dopiero to. Po lekku trzeba. Ale ta mapa jest bardzo mała, kurde, bo tu taka zadyma jest.
Chyba jest.
O Jezus.
Daniel, rzuć apteczkę.
A co chcesz? <laughs>
No, przydałaby się.
Uleczyć byś się chyba uleczył, jak nawet jesteś przeciwko mnie. Muszę iść na drugą stronę, kurde, bo... No, koniec.
No.
Zgramy sobie jeszcze jedną rundę, bo to szybko idzie to.
No.
Fajnie idzie, więc.
Przegraliśmy foch.
<laughs> No, przeważnie to tyś wygrywał zawsze, jak byłeś.
A Exo mam takie same staty.
A ja zawsze dostawałem w dupę. Boże, jak się nasi ciepli, ja pierdzielę.
Takie same staty mamy. Jak sobie z tobą. Jestem? Nie, nie jestem.
To nasz jest, ja pierdziu. Wow, wow, wow. Saiga 12.
Kurde, mnie kusi tak tym snajperem zagrać, chociaż jak takim snajper solo mam, to fajnie, że go nie zabiłem, nie?
Koleś musiał mieć mało HP, bo kilka strzałów dostał.
LOL. What the fuck? Tam się dzieje?
No nie.
Zadyma, ty. To ostra.
Dwóch do mnie... Wyskoczyło na mnie dwóch z tym. Z lekkimi karabinami maszynowymi. Dobra, jeden sprzątnięty. Nie!
<laughs> Ja w ogóle przez celownik nie celowałem, kurde, mówię, walę to.
Jaki fuks. A to ty byłeś?
No tak, no.
Lol, to ty.
Przecież wiesz, jak ja bym może przez ten celownik, to bym może zabił, ale tak to...
A co ty, klasę zmieniłeś?
Nie.
To czemu nie masz skin inny?
O Boże.
Jak nie mam.
U mnie skin inny masz.
Taki zielony, nie?
No. Ale
No to to jest na tego medyka. Co żem wylosował tą kartę.
A, lol. A to nie wiem, bo z daleka to trochę inaczej wygląda. Znowu fuksem przeżyłem. Exo, wiesz, że ja przeżyłem tego fuksem, bo ja tam czujnik miałem niedaleko. I cię akurat tak zauważyłem w ostatnim momencie. A, dostał heada.
Trzy.
Szkoda, że tu położyć się nie da. Kurde, tego brakuje.
No, trochę. Aj! A mogłem w heada wycelować. No i teraz widzisz, przegrywamy, Exo. Znowu.
No nareszcie zabiłem kogoś.
Ajajaj. Kurde, 1 HP mu zostało. Co za koleś miał fuksa teraz? To masakra po prostu. To już szczęście miał niezłe.
Headshot.
Zemsta. Aj. Z nożami pociągnął.
<laughs> Znowu ten sam mnie kogoś zabił. Trochę dziwne jest tutaj używanie tego noża, bo jest pod trójką. Da się takie zmienić?
No, mogłoby być takie normalne, nie?
No ale da się takie zmienić. Na przykład, nie wiem, tam powiedzmy pod F.
Wątpię.
No. Jaki koleś ze strzelbą. Zabiję. Ale lagi.
Nie, nie ma takich dużych.
No mnie to strasznie cofa.
Były gorsze.
No mnie też lekkie lagi są.
Nie co chwilę jakieś 2 metry cofa.
A się kolesie fajnie wysunęli.
No nikogo nie umiem zabić przez te lagi. No dopiero jedną osobę zabiłem.
Nie no, jak...
Ajajaj. Shir. Piąty już masz.
Musi być zemsta.
Mordę masz fajną taką. Na policzkach coś masz.
<laughs>
Się smarem upieprzyłeś chyba.
Co? Weź jeszcze raz.
Mówisz, się smarem chyba upieprzyłeś. Bo takie masz?
Nie, będę snajperem grać.
Nie wiem. No tutaj fajnie by się snajperem grało.
No. No znowu ten sam koleś. No ja gram snajperem. I się fajnie gra. Bo pistolet na bliski jest dobry i tego. A snajperka jak jakiś większy dystans. Się ciśnie ludzi. Ej, no byłem czwarty, już piąty jest.
I got what looks like an enemy sniper. Over here.
Szkoda, kurde.
Kurde, z tych murzynów to Żydy są.
Wyrównana walka, nie powiem.
No.
Nie wiadomo, kto wygra jeszcze, bo kurde, te punkty ciągle ktoś przejmuje i...
O wow, na razie wygrywamy. Hardcore.
Kurde, w swojego waliłem. Dobrze, że nie idzie zabić chyba swojego.
No.
No tak to by przesranie było trochę.
O.
No.
I tak prawa ręka jakoś boli.
Kurde, kolesie mnie nie widzieli, ty, centralnie. Trzech żem skosił i dopiero drugi, następny się skapnął. A ich tam chyba z 5 było, czy 6.
A masz granaty odblokowane?
Ja nie mam.
To w co dałeś z killa?
Jeszcze w nic. Mam 3 chyba.
No to czy... No to mogłeś dać sobie w granaty, byś miał 4 granaty, jakbyś dał wszystko na maksa. Ja sobie dałem w ten czujnik.
Uuu.
No już szósty, Boże.
Chyba wygracie.
A było tak dobrze.
Boże.
Nie. No wy wygracie, kurde.
Nie no.
To jeszcze nie wiadomo, bo co, zaraz przed chwilą było, że przegrywam, teraz że znowu, że wygrywam.
Fajnie mnie zrespiło.
Na przeciwniku?
Mhm.
Koleś stał fajnie w miejscu. Nie było problemu.
Ha. Teraz ja się za nim zrespiłem, a to bez sens.
Jaki fuks! Jak sobie niezłego fuksa teraz miałem, że przyszłem, jednego kolesia zabiłem z pistoletu, potem drugi do mnie wyszedł, zaczął do mnie strzelać, ja go jeszcze zdążyłem z kosy.
Kurde, jeszcze przejmujemy, ty. Ja pierdzielę, co tu się robi.
Co to kurwa jest?
Kurde, jakby ten drugi punkt przejęli. Ale nie ma. Kurde, przegramy. Ale walka była jak cholera.
Gincie! Nie damy wam wygrać.
A jakiś Kuba Ber do ciebie napisał.
Kogo?
No.
Łociup z Claymora, ja walę. O. Dobra, to co, kończymy, nie?
Boże, co to było? No.
Chyba.
No to żegnamy się i na razie.
<laughs>
Bye bye.
No, no, cześć.